Cześć! Najnowszy Redmi Note 10 Pro to model, który ustawia wysoko poprzeczkę dla konkurencji, ale wzbudza też pewne kontrowersje. Jakie? Odpowiedź w tym odcinku. Intro! Redmi Note 10 Pro, podobnie jak i jego dwaj poprzednicy, zapewne będzie bardzo popularnym modelem i w sumie ciężko się temu dziwić. Ale najpierw zacznijmy od podstaw. To jest na pewno ładny telefon. Bardzo podoba mi się jego design, tym bardziej, że nie mamy tu krzykliwych refleksów, a i obudowa nie zbiera tak łatwo zabrudzeń. Telefon wygląda estetycznie, chyba że ktoś pracuje na skupie węgla, to może mieć z tym problem. Front i tył pokrywa nie najnowsze, ale całkiem skuteczne w ochronie szkło Gorilla Glass piątej generacji. Ramki to niestety plastik, co jest dosyć ryzykownym posunięciem, bo po prostu łatwiej ten telefon połamać, ale potestujemy to sobie później. W pudełku znajdziemy etui ochronne, które na szczęście dobrze chroni bardzo mocno wystające aparaty na tylnej obudowie. W kwestii odporności mamy wreszcie IP53 i choć nie jest to super wysoki standard, to telefon jest zabezpieczony przed zachlapaniem i częściowo przed zakurzeniem albo zapyleniem, bo to jest odporność na pył. W kwestii ergonomii telefon trzyma się bardzo wygodnie, plus nie ma problemów z sięganiem do przycisków. Ale pamiętajcie, to duży i ciężki smartfon, więc osoby z mniejszymi dłońmi mogą nie być z niego zadowolone. Na obudowie nie zabrakło gniazda mini jack do kablowych słuchawek. Oprócz tego mamy diodę IR, dzięki której nasz telefon zamienimy w pilota do TV lub klimatyzacji. Są też fantastycznie grające głośniki stereo, ale fantastycznie jak na średnią półkę, bo raczej nie rozkręcicie nimi imprezy, no chyba że pod trzepakiem. W kwestii zabezpieczeń biometrycznych mamy precyzyjny i szybko działający czytnik linii papilarnych umieszczony na przycisku odblokowania. Poza tym jest odblokowywanie za pomocą twarzy, któremu ciężko coś zarzucić, oprócz tego, że nie jest to najbezpieczniejsze rozwiązanie. Ekran w Redmi Note 10 Pro to wreszcie AMOLED i to nie byle jaki. Mamy opcjonalne 120 Hz odświeżanie obrazu, które robi świetne wrażenie przy przeglądaniu treści na ekranie. Co do odzwierciedlenia kolorów, jest po prostu celująco, zwłaszcza ze względu na ładną czerń. Na ekranie mamy naklejoną fabrycznie folię ochronną, więc nie dajcie się nabić w bambuko wielkopowierzchniowym sklepom z elektroniką, które oferują usługę naklejenia folii ochronnej. No, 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 nie ruszać. Zostaw! Jak będzie już mocno porysowana, to wtedy zamówcie sobie szkło hartowane. Link do niego wrzucam Wam od razu w opisie tego odcinka, ale tak jak mówię, na spokojnie, nie trzeba od razu kupować.
Czas na wydajność i ta jest po prostu fantastyczna. Procesor w tym modelu to Snapdragon 732G, więc może nie najmocniejsza jednostka w średniej półce, ale w zupełności wystarczająca. Wspiera go 6 GB pamięci operacyjnej albo 8, w zależności od tego, którą wersję wybierzecie. Pod względem prędkości uruchamiania aplikacji, działania całego interfejsu, czy nawet gier jest bardzo dobrze. Względem poprzednika, czyli 9 Pro, mamy poprawę, jeżeli chodzi o nagrzewanie się obudowy. Przy włączeniu Call of Duty Mobile i ustawieniu najwyższych ustawień graficznych, obudowa nagrzewa się tylko w niewielkim stopniu w okolicach aparatu. Redmi Note 10 Pro zasila akumulator, a raczej jest zasilany przez akumulator o pojemności 5020 mAh, czyli mamy dużą baterię, która wystarcza nam na 2 dni korzystania z telefonu. Jeszcze informacja dla nerdów, a więc SOT wynosi około od 7 do 8 godzin. Żeby mieć więcej, trzeba powyłączać kilka bardziej prądożernych opcji. W kwestii ładowania nie mamy niestety indukcji, a więc klasycznie dołączoną do zestawu 33W ładowarką naładujemy telefon w mniej niż 1,5 godziny. Pamięć wewnętrzna w tym modelu to 64 GB, jest też dostępna wersja ze 128 GB, a jeżeli to wciąż mało, to mamy miejsce na kartę microSD, która na szczęście nie zabiera nam żadnego ze slotów kart SIM. Ok, kończąc tą część, muszę jeszcze wspomnieć, że mamy Bluetooth w wersji 5.1, dwuzakresowy Wi-Fi i moduł NFC do płatności zbliżeniowych. System operacyjny to Android 11 z nakładką producencką MIUI 12. Jest prosto i przejrzyście, z takich ciekawszych smaczków, które daje nakładka producencka. Warto wymienić fajne animacje systemowe, wsparcie dla wydajności gier w formie aplikacji Game Turbo, tradycyjnie drugą przestrzeń na telefonie, co ułatwia oddzielenie życia zawodowego od prywatnego i moim zdaniem taką najfajniejszą funkcję, czyli blokowanie dostępu do aplikacji, w tym galerii za pomocą hasła. Jest też przydatny tryb Light, który upraszcza interfejs, powiększa ikony i czcionki, co jest takim fajnym rozwiązaniem dla na przykład seniorów. Ale to, co jest słabe w tej nakładce, to funkcja Always on Display, która wyświetla się tylko przez pierwsze 10 minut. Teraz co do aparatów. Na froncie mamy 16-megapikselową matrycę o świetle 2,45, która robi bardzo ładne selfie. To, co najbardziej mi się podoba, to naturalne kolory i wyjątkowo duża ilość rejestrowanych detali, co widać po przybliżeniu. Efekt bokeh jest precyzyjny, a dodatkowo to właśnie w trybie portretowym mamy do zabawy nowe efekty kinowe. Jeżeli ktoś lubi takie bajery, to nie będzie raczej narzekać. Przechodząc na tył, mamy trudną do niezauważenia główną 108-megapikselową matrycę ze światłem 1,9. W trybie domyślnym otrzymujemy 12-megapikselowe zdjęcia, natomiast jeżeli chcemy zrobić zdjęcie z wykorzystaniem pełnej mocy matrycy, To jest taka możliwość. Zdjęcia będą dużo bardziej szczegółowe, ale zajmą o wiele więcej miejsca w pamięci wewnętrznej. Mamy wsparcie sztucznej inteligencji i trybu HDR, który jest bardzo kapryśny. Przy dobrej pogodzie lepiej go wyłączyć, bo inaczej oziębia kolory i ogólnie zdjęcia wyglądają mało naturalnie. Z kolei pod wieczór lepiej go włączyć, więc jak rozumiecie, czeka Was czasem trochę zabawy. Poza tym to świetny aparat, który robi ładne zdjęcia wybijające się na tle konkurencji w tej półce cenowej. To, do czego bym się najbardziej przyczepił, to brak optycznej stabilizacji obrazu. Mamy tylko elektroniczną, ale to nie wystarcza, aby zrobić zadowalające foty w nocy. Obiektyw potrafi zebrać sporo światła, ale jest spory problem z ostrością. Chyba lepszym rozwiązaniem byłoby dać po prostu 64-megapikselową jednostkę, ale z lepszą stabilizacją. Niżej mamy obiektyw do zdjęć makro, który dzięki 5-megapikselowej matrycy robi całkiem szczegółowe fotki, ale tak jak zawsze podkreślam, jest to zbędny dodatek, za który mało kto by płakał. Obok mamy obiektyw odpowiedzialny za rozmywanie tła do zdjęć portretowych i tutaj nie ma co dużo opowiadać, bo działa precyzyjnie, co widać na przykładzie. Ostatni obiektyw to ultra szerokokątna 8-megapikselowa matryca ze światłem 2,2. Jej plusem jest podobne odwzorowanie kolorów, co przy głównej jednostce, natomiast można ponarzekać na mało szczegółowe zdjęcia, co widać po przybliżeniu, plus są spore zniekształcenia na brzegach zdjęć. W kwestii filmów możemy je nagrać nawet w jakości 4K, ale tylko z 30 klatkami. Wyższy klatkaż jest dostępny dopiero przy Full HD i HD. Nagrywanie w najwyższej rozdzielczości ma sens tylko w bezruchu, inaczej pojawia się sporo drgań, co wygląda mało atrakcyjnie. Z kolei dobrze działającą stabilizację mamy przy Full HD i to jest tryb, który Wam najbardziej polecam. Co do samych filmików, to są po prostu ok, z dobrym odwzorowaniem kolorów plus niezłą ostrością, która rzadko się gubi. Jeszcze co do samej aplikacji aparatu, to jest coś, co chciałbym Wam pokazać. Jest to tryb klonowania, który jest w formie zdjęcia, wideo lub stop klatki, a jego efekty no w zasadzie podobają się każdej osobie, której miałem okazję je pokazać. Nawet z kilku znanych mi montażystów powiedziało, że są lekko wkurzeni, że no osiągnięcie przez nich takich efektów zajmuje im masę czasu, a tutaj cyk i gotowe. No dobrze, to teraz test wytrzymałości ramek. Ale cisza na planie proszę, bo jak ja mam, przepraszam, grać, kiedy jest hałas? Żeby wykonać ten test, będę potrzebować pomocnika, więc przywołam pewnego demona. Zaczynam inkantację. Ein Akra! Halo, dzień dobry. Ja wypowiedziałem zaklęcie przywołania demona, ale chciałem, żeby demon był w spodniach, bo inaczej nie mam jak przetestować wytrzymałości telefonu. Aha. Okej. Dobra, jasne, sorry, nie ma problemu. Dzięki, do usłyszenia.
W ramach eksperymentu nasz demon dziesięciokrotnie usiądzie na średnio twardym siedzisku biurowym. Zaczynamy od pierwszej próby. Proszę włożyć telefon do kieszeni przyodbytniczej. Siadamy. Raz. Porządnie. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jak wygląda telefon? Dziwne, nic się nie złamało, a przecież miał się tak łatwo łamać. No dobra, jak sami widzicie, nie ma co się bać, bo po teście 10 zasiądzięć na twardy fotel, telefon jest cały, nic się nie złamało, jest po prostu ok. Ok, przechodzimy do podsumowania i zaczynamy od zalet tego telefonu, a są to duży i jasny ekran AMOLED, opcjonalne 120 Hz odświeżenie obrazu, szkło Gorilla Glass po obu stronach, szybkie działanie smartfona, Android 11 z przyjemną nakładką MIUI 12, świetne głośniki stereo, gniazdo mini jack, pełny dual SIM i slot microSD, dobry aparat selfie i główna jednostka, odporność na zachlapania i częściowo na pył. Za minusy uznaję spora waga telefonu, plastikowe ramki, ale jak widać odporne na złamania, tylko podstawowe zdjęcia obiektywu ultraszerokokątnego, brak optycznej stabilizacji obrazu w aparatach, słaba ostrość zdjęć nocnych i Always on Display tylko przez 10 minut. I to by było tyle na dziś. A teraz subskrybujcie, lajkujcie i koniecznie napiszcie w komentarzach, czy waszym zdaniem ten model będzie mógł cieszyć się zainteresowaniem. A teraz niespodzianka dla tych, którzy oglądali ten odcinek do końca, bo mam dla was giveaway, gdzie dostaniecie ten piękny Redmi Note 10 Pro na własność. Wystarczy, że weźmiecie swojego pupila, to może być, no nie dziecko, ale pies, kot, żółw, patyczak, karaluch czy pchła z waszego domu. Weźcie ją na spacer, bo jest fajna pogoda, może no nie dzisiaj, ale wkrótce będzie fajna pogoda wiosenna. Weźcie na spacer, zróbcie swojemu zwierzakowi zdjęcie, zamieśćcie je na Instagramie, dajcie hashtag, który wyświetla się tutaj i 30 kwietnia na moim profilu instagramowym wybiorę zwycięzcę i na Insta Stories będzie podany jego nick, będzie musiał się do mnie odezwać i będzie musiał odebrać ten telefon od kuriera. To co, trzymam za Was kciuki, do usłyszenia, cześć!